Szanowni Państwo, witamy wszystkich mieszkańców Zgierza bardzo serdecznie.
Chwilę wcześniej.
Za chwilę rozpoczniemy tutaj wielkie poparcie samorządowców z powiatu zgierskiego dla Rafała Trzaskowskiego. Później oczywiście będziemy do Państwa dyspozycji. Każdy zainteresowany za chwilę otrzyma ulotki, gazetki, banery, jeżeli ktoś jeszcze chce wywiesić. Jesteśmy w ramach trasy Trzaskowski dwa tysiące dwadzieścia pięć, Obywatele Naprzód. Chciałem Państwa jeszcze o jednej rzeczy poinformować. Uzgodniliśmy z Rafałem, że wszędzie tam, w tych miastach i gminach, w których wynik z drugiej tury będzie wyraźnie lepszy niż z pierwszej, Rafał będzie przyjeżdżał. I coś mi intuicja podpowiada, że to będzie także powiat zgierski i Zgierz. I pokażcie, że jest z nami moc. Polska cała głosuje na Rafała! Zgierz cały głosuje na Rafała! Powiat zgierski głosuje na Rafała! I to jest moc!
Rafała!
Jeszcze chwilę poczekamy, za pięć minut rozpoczniemy konferencję prasową. Szanowni Państwo, witamy wszystkich bardzo serdecznie na spotkaniu w ramach trasy Obywatele Naprzód Trzaskowski dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jesteśmy w powiecie zgierskim. Dziękuję mieszkańcom Zgierza, powiatu zgierskiego za wynik Rafała Trzaskowskiego z pierwszej tury. Przed nami druga tura. Liczy się każdy głos. Różnica może być kilkadziesiąt tysięcy głosów. Ciepło oczywiście prosimy i serdecznie Was zapraszamy do udziału w wyborach i do poparcia naszego kandydata. Zaraz będziemy rozmawiać z mieszkańcami Zgierza, ale jest dla mnie rzeczą wyjątkową, że ta konferencja jest różna od wszystkich tych, które się do tej pory odbywały. Są ci, którzy są wyjątkowo blisko ludzi. Każdego dnia rozwiązują ich problemy. Są naszymi przedstawicielami w samorządzie. Zgromadziliśmy tu wyjątkową drużynę samorządowców z powiatu zgierskiego i polityków z różnych opcji, bo są z nami zarówno samorządowcy bezpartyjni, jak i ci, którzy przynależą do środowisk partyjnych. Są z nami szefowie struktur nie tylko Koalicji Obywatelskiej, ale naszych przyjaciół z Trzeciej Drogi, z Lewicy, z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Jesteśmy Wam bardzo zobowiązani za to poparcie, które udzieliliście Rafałowi Trzaskowskiemu. Zdajemy sobie sprawę z wagi tych wyborów. Z wagi tych wyborów, która zawrze się w tych dwóch symbolicznych nazwiskach. Rafała Trzaskowskiego, polityka wiarygodnego, znanego, bez plam w życiorysie, który pracuje na rzecz społeczności, czy to w Warszawie, czy na różnych stanowiskach publicznych od bardzo wielu lat. I mamy nazwisko Karola Nawrockiego, człowieka, którego nie znaliśmy wcześniej, ale go poznajemy. Poznaliśmy go jako człowieka, który wyłudził mieszkanie od starszej osoby, który kłamał w swoim oświadczeniu majątkowym, który kilkanaście razy zmieniał swoje zeznania, w jaki sposób to mieszkanie nabył. Na końcu się okazało, że akt notarialny podpisywał w areszcie śledczym i poświadczył w nim nieprawdę, mówiąc, że zapłacił sto dwadzieścia tysięcy za mieszkanie, a jedyne co zrobił, to pożyczył kilkanaście tysięcy na wykup mieszkania komunalnego na lichwiarski dwudziestoprocentowe oprocentowanie. Dzisiaj dowiedzieliśmy się kolejnych rzeczy o tym, że Karol Nawrocki, który jako dyrektor Muzeum drugiej wojny Światowej jest strażnikiem pamięci historycznej, tragedii milionów Polek i Polaków, którzy w tej wojnie zginęli, poręczył za człowieka, który ma tatuaże Adolfa Hitlera i swastyk hitlerowskich oraz cytat z Mein Kampf. To jest sytuacja absolutnie hańbiąca. To jest sytuacja, w której człowiek, który powinien być strażnikiem tragedii narodowej, tą tragedię sponiewierał, ponieważ poręczył za osobę, która jest zafascynowana Adolfem Hitlerem i hitleryzmem jako takim, który doprowadził do tragedii ogólnoświatowej i tragedii narodu polskiego. Ale my to dzisiaj odkładamy. My dzisiaj uśmiechamy się do Państwa, zapraszamy oczywiście na marsz w najbliższą niedzielę, ale przede wszystkim udzielę teraz głosu tym, którzy są ze mną. Wyjątkowi ludzie, samorządowcy. Zobaczcie Państwo, jaką tu mamy reprezentację. Jest z nami gospodarz terenu, witam bardzo ciepło i serdecznie, prezydenta Zgierza, jest z nami Przemek Staniszewski, witamy Cię, Przemku, bardzo ciepło. Jest z nami starosta powiatu zgierskiego, Iwona Dąbek. Iwonko, ciepło Cię witamy. Jest miasto, jest powiat, ale jest sejmik, jest przewodnicząca sejmiku Małgosia Grabarczyk. Witamy Cię, Małgosiu. Są także samorządowcy z powiatu, tak jak powiedziałem. Jest burmistrz Aleksandrowa Łódzkiego, Jacek, zdążę, poczekajcie, zdążę go przedstawić, Jacek Lipiński. <laughs> Jest z nami wicestarosta Sebastian Dunin, witamy Cię ciepło. Jest z nami zastępca wójta gminy Zgierz, Wiesiu Olender. Witamy Cię, Wiesiu.
Jest z nami oczywiście przewodniczący Rady Miasta w Zgierzu Łukasz Wróblewski. Łukaszu, ciepło Cię witamy. Posłuchajcie, powiedziałem już, jak bardzo sobie cenimy naszych przyjaciół i koalicjantów, którzy bez dyskusji poparli Rafała Trzaskowskiego, oczywiście mówiąc to, o czym im zależy w programie. Witam mojego kolegę z ław senackich, senatora Lewicy, pan senator Marcin Karpiński. I jest z nami kwiat Polskiego Stronnictwa Ludowego. Witam Justynę Romanow-Przybylak z P S L u. Witamy Cię ciepło. I witam przewodniczącego Rady Powiatu i szefa powiatowej struktury, Boguś Jarota jest z nami. Witamy Was ciepło. I szanowni Państwo, teraz w tej wyjątkowej konferencji, jak kogoś nie przywitałem, to mnie kopnąć i podpowiedzieć, oddam głos tym, którzy w tej sprawie są najważniejsi oprócz naszego kandydata, czyli oprócz Rafała Trzaskowskiego. Niech samorządowcy, którzy wiedzą najlepiej, bo są najbliżej ludzi, niech sami powiedzą, czy popierają e, Rafała Trzaskowskiego, a jeżeli tak, to dlaczego? W Zgierzu pierwszy musi zabrać głos Przemysław Staniszewski, prezydent Zgierza.
Senatorze, ogromne podziękowania. Szanowni Państwo, dla mnie to ogromna przyjemność móc być w tej grupie, wspólnie patrząc na to, co jest istotne, myślę, dla naszej lokalnej społeczności. Jako reprezentant głosu mieszkańców, mający ten zaszczyt i przyjemność być już trzecią kadencję prezydentem miasta, co nierzadko w historii naszego miasta miało miejsce. Patrzę z punktu widzenia faktycznego, jak samorząd powinien funkcjonować, co jest ważne, co jest ważne z punktu widzenia stabilności władzy, co jest z punktu widzenia pewnego podejścia istotne dla samego samorządu. Myślę, że tych wszystkich form związanych z niestabilizacją w zakresie finansów, w zakresie różnego rodzaju przepychanek już mamy wszyscy wyraźnie dość. Pewnie trudno jest działać na forum samorządu, osiągając konsensusy. Nam krok po kroku, mam nadzieję, to pan przewodniczący pokreśli, podkreśli, udaje się, coraz bardziej docierając się, zmierzamy ku wspólnemu dobru. To jest chyba najważniejsze, ta stabilizacja na różnych forach, możliwość pozyskiwania środków zewnętrznych, możliwości wpływania na to, co ta najwyższa władza Rzeczypospolitej, Parlament Rzeczypospolitej Polskiej podejmuje, jest w stanie przyjmować, przede wszystkim być niekwestionowane jest dosyć istotne. Tą gwarancję daje Rafał Trzaskowski. Ja ze swojej strony mogę osobiście podkreślić, nie zachęcając już nikogo, ale myślę, że wszyscy wiemy, jakie wybory padały w przypadku naszego miasta. trzydzieści siedem procent poparcia w Pierwszej turze przekonuje co do tego, że w tym kierunku wszyscy powinniśmy wspólnie iść. Za, za to to dotychczas, ale za to, co Państwo na co dzień przekazujecie, bardzo dziękuję i myślę, że wspólnym sumptem naszym, naszych działań powinno być to, żeby udzielić tego głosu wsparcia i poparcia na ten ważny czas drugiej tury wyborów, zachęcić przede wszystkim, żebyśmy nie pozostawali w domach, żebyśmy poszli do urn wyborczych, oddali swój głos na jednego słusznego kandydata. Dziękuję bardzo.
Przemku, ciepło Ci dziękujemy. Bezpartyjny prezydent Zgierza, oklaski. Szanowni Państwo, i kolejny szczebel samorządu. Budujemy mosty dla pani starosty. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję, panie senatorze. Rafał Trzaskowski to doskonały samorządowiec, który nie tylko zna problemy swoich mieszkańców, ale przede wszystkim potrafi realnie je rozwiązywać, realizując programy zarówno dla ludzi młodych, dla seniorów, który zadba o prawa kobiet. To jest jedyny wybór. Sama byłam współorganizatorem i uczestniczyłam w strajkach kobiet kilka lat temu. Pamiętajmy o tym, że gwarantem tych praw, nie tylko prawa do aborcji, ale prawa do, do godności, prawa do e, równych wynagrodzeń, prawa do szacunku e, zagwarantuje nam Rafał Trzaskowski. To jest jedyny wybór. Zwracam się głównie do e, kobiet, do koleżanek, do mam, do babć. Pamiętajmy o tym, że to my odpowiadamy za wychowanie, za edukację naszych dzieci, naszych wnuków. Stawiamy na Rafała Trzaskowskiego. Dziękuję.
Oklaski dla naszych wspaniałych pań, które są z nami. Szanowni Państwo, i trzeci, wyjątkowo ważny szczebel samorządu. To oni rozdzielają fundusze europejskie, a Rafał Trzaskowski dopilnuje, żeby te fundusze europejskie były, ale najlepiej o tym powie przewodnicząca Sejmiku Województwa Łódzkiego.
Tak, proszę Państwa, wczoraj na sesji Sejmiku Województwa Łódzkiego próbowaliśmy podejmować decyzję o rozdzielaniu funduszy dla sołectw, miast i miasteczek, które czekają na te fundusze. Ale niestety nie udało nam się to zrobić tak, jak powinno to wyglądać, czyli w spokoju i w rzeczowej dyskusji e, i rozmowie. Radni PiSu przyprowadzili wczoraj na sesję Bąkiewicza, z którym e, e, przez pięć godzin musieliśmy znosić kibolskie okrzyki i niewybredne zachowanie. Proszę Państwa, policja nam pomogła, ale nie w tym rzecz. Ja chcę powiedzieć, że Rafał Trzaskowski, że tutaj idzie rzecz o to, w jakiej Polsce chcemy żyć. Czy w Polsce Bąkiewicza i kolegi, czy w Polsce Rafała Trzaskowskiego, który szanuje człowieka, szanuje kobiety i jest gwarantem poszanowania naszych praw. Dziękuję.
Bo Polska cała głosuje na Rafała! Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, jest tu liczniejsza reprezentacja samorządowców z powiatu zgierskiego. Burmistrz Jacek Lipiński.
Tak, szanowni państwo, nie jest żadną tajemnicą, zresztą po wypowiedziach moich koleżanek również z Aleksandrowa Łódzkiego, że Aleksandrów Łódzki, samorząd Aleksandrowa wspiera Rafała, czego najlepszym dowodem był wynik pierwszej tury, gdzie zmiażdżyliśmy praktycznie kandydata obywatelskiego, obywatela Kaczyńskiego, wynikiem ponad pięćdziesiąt procent przewagi. To pokazuje, jak bardzo ważne jest społeczeństwo obywatelskie, jak ważna jest praca organiczna, także przede wszystkim myślę, że Rafał, którego popieraliśmy już w poprzedniej kadencji, jest gwarantem, po pierwsze, to jest bardzo, bardzo istotne, tego, że państwo wróci na drogę demokracji, na drogę przede wszystkim rozwoju dynamicznego samorządu. To jest bardzo istotny element, na który trzeba zwrócić uwagę. W małych ojczyznach, w samorządach rozgrywają się najważniejsze sprawy. PiS przez osiem lat swoich rządów pozbawił nas kompetencji, przede wszystkim zniszczył finanse samorządowe. A Rafał, który przez dziesięć lat realizował politykę tak naprawdę rozwijając stolicę do rangi europejskiego formatu, stawiając na to, co jest ważne w nowoczesnym państwie, na nowoczesną, neutralną światopoglądową oświatę, na rozwój przedszkoli, żłobków, na politykę e, mieszkaniową, która jest piętą achillesową często samorządów. To wszystko robił e, Rafał, e, a oczywiście polityka mieszkaniowa nie polega na e, realizacji własnych potrzeb e, polityki mieszkaniowej, jak to robił kandydat Nawrocki. E, I myślę, że pamiętajmy o tym, że nowoczesne państwo, nowoczesne samorządy, e, przede wszystkim wolne od e, fobii ideowych, które niestety realizuje, realizowała koalicja Prawa i Sprawiedliwości, dzisiaj jest racją stanu. Dzisiaj każdy głos, szanowni państwo, naszych obywateli, naszych mieszkańców może zdecydować o tym, czy będziemy mieli znów nowoczesne państwo, czy rząd będzie mógł realizować swoje, swój program, między innymi również dotyczący rozwoju dynamicznego samorządu, odtworzenia silnych inwestycyjnie samorządów, wprowadzenia znów neutralności światopoglądowej w oświacie, czy też wracamy do okresu ciemnogrodu. Szanowni Państwo, każdy głos będzie się liczył. Zwiększenie frekwencji w drugiej turze to coś, co może zdecydować o losach naszych małych ojczyzn, o losach państwa. Apelujemy jako samorządowcy o to, żeby pójść do wyborów, żeby pójść do drugiej tury. Zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Zwyciężymy! Szanowni Państwo, Jacek powiedział prawdę. Tu będzie nieznaczna różnica głosów. Trzymajcie mnie za słowo. Wygramy sto dwudziestoma trzema tysiącami czterystoma pięćdziesięcioma sześcioma głosami, ale to na razie odkładamy, bo jest z nami dwóch moich przyjaciół, samorządowców. Zapraszam pana wicestarostę Sebastiana Dunina i przewodniczącego Rady Miejskiej Łukasza Wróblewskiego. Oni mają wspaniałą, cudowną cechę. Potrafią mówić krótko.
Tak. Szanowni Państwo, ja się bardzo cieszę, że w tych wyborach zdecyduje głos młodych obywateli. Wierzę w to, że młodzież zagłosuje na Rafała, bo wybieramy przyszłość, a nie przeszłość. Głosujemy na Rafała.
O!
Bardzo krótko, aż za krótko. Słyszę od niedzieli, że matematyka jest nieubłagana, tylko na szczęście polityka to nie matematyka, bo polityka to ludzie i ja z wami, mieszkańcami Zgierza, nie tylko powiatu zgierskiego, od kilkunastu lat spotykamy się przy różnych kampaniach, rozmawiamy i ta rozmowa jest kluczem, żeby ta matematyka pierwszego czerwca się zgodziła. Zgodziła się może o sto dwadzieścia trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt sześć głosów, jak tutaj deklaruje senator Kwiatkowski, może o więcej. Ja liczę, że zgierzanie, którzy tak fantastycznie z wyborów na wybory coraz bardziej wierzą w nowoczesną Polskę, w nowoczesny samorząd i po prostu w dobrych, uśmiechniętych obywateli, przekroczą kolejny, kolejny rekord i ja liczę siedemdziesiąt procent w drugiej turze na Rafała, bo cały Zgierz głosuje na Tak jest.
Rafała!
Proszę Państwa, głosujemy na sto procent. A teraz proszę wyjątkowych ludzi, moich przyjaciół, naszych koalicjantów. Chcemy, żeby pokazać, że w polityce dobre relacje, przyjaźń, czasami mimo różnych spojrzenia na niektóre sprawy, jest rzeczą, która się liczy. Zapraszam Justynę, zapraszam Marcina. Powiedzą coś do nas w imieniu Lewicy i Polskiego Stronnictwa Ludowego. Chodźcie.
Dzień dobry Państwu, Szanowni Państwo. E, czy Rafał jest osobą, która będzie nas łączyć czy dzielić?
Łączyć!
Czy Rafał jest osobą, która będzie szanowała światopogląd każdego obywatela?
Tak!
Czy Rafał jest osobą, która szanuje historię i wie, jak połączyć tradycję z nowoczesnością?
Tak!
Czy jest gwarantem praw kobiet?
Tak!
To już odpowiedzieliście na pytanie. Głosujemy na Polskie Stronnictwo Ludowe Powiat Zgierski popiera Rafała Trzaskowskiego.
Rafała!
Dziękuję.
Ale te dziewczyny w P S L u mają moc!
Poczekaj, nie uciekaj. Szanowni Państwo, razem z Krzysztofem jesteśmy dziećmi Paktu Senackiego. Paktu, który powstał jako porozumienie sił demokratycznych. I to porozumienie, ta współpraca musi trwać dalej, musi się rozwijać. To porozumienie udowodniło, ile możemy razem zdziałać. Dzisiaj z tego miejsca wzywam wszystkich ludzi lewicy, nie tylko głosujących na nową lewicę, ale także na partię Razem, na yy, Staniszki, nie, Jadwigę?
E, e, Joannę Senyszyn.
Joannę Senyszyn, przepraszam, ale trema, nawet starych wyjadaczy zjada. Joanna Senyszyn też udowodniła, że do polityki można wrócić, ale dzisiaj stajemy wszyscy ponad podziałami. Te bieżące podziały nic nie znaczą. Dzisiaj musi wygrać Polska. Wzywam wszystkich ludzi lewicy do tego, aby głosowali na Rafała Trzaskowskiego w drugiej turze. Rafał Trzaskowski musi wygrać.
Szanowni Państwo, zaraz będziemy do dyspozycji dziennikarzy, do waszej dyspozycji, ale pokażcie, że tu jest moc. Polska cała głosuje na? Zgierz cały głosuje na? Powiat zgierski głosuje na? A teraz uwaga, symboliczne zdjęcie. Wszystkie tu ręce tych naszych cudownych koalicjantów.
Sebastian.
Ups.
Dobrze jest.
Nie pokazuj zegara.
Super.
Już w najbliższą niedzielę wszyscy, którym bliska jest biało-czerwona, którzy są patriotami, którzy są dumni z Polski, są dumni z silnej Polski w Unii Europejskiej i w NATO, są dumni z tego, co udało nam się osiągnąć, cenią sobie prawa człowieka, nikogo nie deprecjonują i nie poniżają, szanują każdą Polkę i każdego Polaka, niezależnie od tego, do jakiej większości czy mniejszości przynależy. Wszystkich Państwa zapraszamy na Marsz Patriotów już w najbliższą niedzielę o godzinie dwunastej na Placu Bankowym w Warszawie. I mamy dobrą informację, są autokary, także będą jechać ze Zgierza. O tym najlepiej skąd powie Sebastian, szef struktury. A jak nie ma, to ja mam miejsce w łódzkich autokarach.
Mamy, słuchajcie, mamy miejsca, widzimy się o siódmej trzydzieści.
siódma trzydzieści, gdzie?
siódma trzydzieści, Mosir Zgierz na parkingu. Tak jak zwykle ruszamy z tego miejsca.
siódma trzydzieści, niedziela, Mosir Zgierz!
Brawo!
A teraz idziemy do Państwa.
Patrząc na dokonane wybory przez mieszkańców miasta, zawsze przemawia za tym racjonalizm, takie podejście pragmatyczne z punktu widzenia to, czego dzisiaj można się spodziewać w zakresie e, przy podziale władzy e, dalszych ewentualnie rozdziałów e, i, i tego, co w sposób negatywny może wpłynąć na miasta w przypadku niejasnych wyborów oczywistych z punktu widzenia połączenia organów władzy wykonawczych e, każdego szczebla. E, Dla mnie z punktu widzenia miasta, przedstawiciela tego miasta, przedstawiciela mieszkańców, W zakresie realizacji działań ważne jest to, aby miasto mogło dalej się rozwijać, żeby miało niezakwestionowane sprawy związane z samorządnością, niezależnością, pewną stabilizację, którą w przypadku podejmowania inicjatyw przez parlament, niezależnie od jego struktury, również i głowa państwa musi w jakikolwiek sposób legalizować i legitymizować. To jest dosyć istotne, aby nie dochodziło do dalszego zaburzania wszystkich elementów, które mogą mieć na to wpływ, aby samorządność broniła się sama w sobie, żeby mogła sama decydować, żeby mieszkańcy chociażby nawet mogli decydować o tym, kto do końca będzie ich przedstawicielem, w jaki sposób tak naprawdę w ramach struktur lokalnych będziemy podejmować decyzje, które w żaden sposób nie będą nas zaskakiwać w zakresie zmian legislacyjnych.
Czy te rzeczy mogłyby być zagrożone w przypadku wyboru Karola Nawrockiego na prezydenta?
Nie patrzę personalnie, patrzę z punktu widzenia podziału politycznego, bo tu mamy do czynienia z frakcjami politycznymi, partiami politycznymi i dokonywaniem polaryzacji sceny politycznej w tym obszarze, niezależnie od kandydata jednej czy drugiej strony. Jeżeli nie mamy do czynienia z pewną zbiorowością w zakresie e, tożsamości władzy, tożsamości grupy politycznej, reprezentowania tych samych e, interesów, e, e, reprezentowania tych samych spraw, może to dochodzić do pewnego rozbratu między tym, co na etapie podejmowania, a później przyjmowania i legitymizowania w postaci podpisu ostatecznego może następować. To oczywiście jest pewna tylko i wyłącznie moja teoria, z którą ja wychodząc, analizując z punktu widzenia faktycznego wykonywania obowiązków, spotykam się na co dzień. Na gwarancja dla wszystkich, myślę, pewnej ustabilizowania sytuacji po pewnym okresie, gdzie jesteśmy w permanentnych wyborach, jest dosyć ważna, żebyśmy my jako Polacy mogli w końcu złapać przysłowiowy oddech.
Wynik wyborczy w całym województwie był zgoła odmienny niż w tych większych ośrodkach, ale także w Zgierzu. W Zgierzu wygrał zdecydowanie Rafał Trzaskowski. E, jaka była tego przyczyna?
Wydaje mi się to też jasnym dokonaniem wyboru, ale też mocnego rozczłonkowania między różne grupy polityczne, osób, które były kandydatami, bo można powiedzieć, że to trzydzieści siedem procent Rafała Trzaskowskiego w stosunku do dwudziestu sześciu procent Karola Nawrockiego dalej przekładało się na procenty pozostałych kandydatów. Część grupy politycznej, to jest do analizy na pewno na przyszłość i pod rozwagę, głosowała na nowych przedstawicieli, chociażby Konfederacji. Jak będzie to w drugiej turze wyborów? Czy te osoby się wszystkie zdecydują, pójdą na element związany z głosowaniem przy braku swoich kandydatów, będzie decydowało też o losach Polski. A dla mnie jest to oczywiste i ważne, że dla nas jako samorządowców, zwłaszcza dla mnie, osoby, która współpracuje bez mała z każdym ugrupowaniem, bo miałem tą przyjemność i współpracować z Platformą Obywatelską będącą władzy i z Prawem i Sprawiedliwością. Dzisiaj pewna stabilizacja w tym obszarze jest jedną z istotnych, jak nie najistotniejszych kwestii.
Miasto Zgierz, gmina Zgierz i powiat zgierski pokazały dużo większe zaangażowanie niż ta ogólna średnia frekwencja w całej Polsce.
Zachęcamy do wzięcia udziału w drugiej turze wyborów.
Tak, ja niezależnie od tego, jak Państwo widzicie tą, swoją, tą przyszłość, jak i na kogo chcecie stawiać, zachęcam do tego, żeby pójść na wybory, oddać swój głos, oddać i spełnić obywatelski obowiązek, bo to jest w naszym interesie, w interesie demokracji, w interesie wszystkich Polaków, żebyśmy czynnie brali udział w tym, jak wybory są dokonywane. Bez tego nie ma demokracji, bez tego możemy mieć tylko pretensje do samych siebie, że czy ten, czy inny wybór następuje.
Rafał Trzaskowski to gwarancja dobrych relacji z Unią Europejską. Większość inwestycji, które są realizowane w polskich miastach, to fundusze europejskie. Byłem wiceprezydentem Zgierza. Ogromny projekt kanalizacji wodno-sanitarnej, pieniądze na miasto tkaczy, pieniądze na plac Jana Pawła drugiego, na którym się znajdujemy. Do tych wszystkich inwestycji pozyskiwaliśmy pieniądze z funduszy europejskich. Tych inwestycji bez członkostwa w Unii Europejskiej by nie było. Rafał Trzaskowski to osoba, która będzie dbać o silną pozycję Polski w silnej Europie. Karol Nawrocki to to, co robiło Prawo i Sprawiedliwość. Wojna z Unią Europejską, wyprowadzanie nas z Unii i zablokowane fundusze europejskie. Wybór jest prosty, drodzy mieszkańcy Zgierza. Ciepło i serdecznie Was proszę. pierwszego czerwca głosujemy na Rafała Trzaskowskiego.